Шість.
Sześć.
Sześć.
Читати і писати.
Czytanie i pisanie.
Czytanie i pisanie.
Я читаю.
Ja czytam.
Ja czytam.
Я читаю літеру.
Ja czytam literę.
Ja czytam literę.
Я читаю слово.
Ja czytam słowo.
Ja czytam słowo.
Я читаю речення.
Ja czytam zdanie.
Ja czytam zdanie.
Я читаю лист.
Ja czytam list.
Ja czytam list.
Я читаю книгу.
Ja czytam książkę.
Ja czytam książkę.
Я читаю.
Ja czytam.
Ja czytam.
Ти читаєш.
Ty czytasz.
Ty czytasz.
Він читає.
On czyta.
On czyta.
Я пишу.
Ja piszę.
Ja piszę.
Я пишу літеру.
Ja piszę literę.
Ja piszę literę.
Я пишу слово.
Ja piszę słowo.
Ja piszę słowo.
Я пишу речення.
Ja piszę zdanie.
Ja piszę zdanie.
Я пишу лист.
Ja piszę list.
Ja piszę list.
Я пишу книгу.
Ja piszę książkę.
Ja piszę książkę.
Я пишу.
Ja piszę.
Ja piszę.
Ти пишеш.
Ty piszesz.
Ty piszesz.
Він пише.
On pisze.
On pisze.